Subiektywny przegląd prasy. Sebastian Ignaciuk.
I Tomasz Gławski.
W tym tygodniu nie będziemy mówili o sesji Rady Miasta, sesji Rady Powiatu, ponieważ na te sprawy poświęcimy odrębne programy. Będziemy mówili natomiast o takich rzeczach jak kwota, jaką trzeba uiścić za usunięcie pojazdu z drogi. Jest to oczywiście pochodna ostatniej sesji Rady Powiatu, o której nie mówimy. Natomiast przeczytam kilka stawek, jakie trzeba będzie, Sebastian, uiścić właśnie za ten proceder, powiedzmy.
Nie bardzo rozumiem, ale
Już Ci, Sebastian, tłumaczę. Na przykład, jeżeli zostawisz rower lub motorower gdzieś na jezdni, na chodniku, zapłacisz sto jedenaście złotych za to. Jeżeli zostawisz motocykl, dwieście dziewiętnaście złotych. Jeżeli zostawisz samochód osobowy, już za coś takiego zapłacisz czterysta osiemdziesiąt złotych i sukcesywnie więcej, jeżeli będziesz większym tam e, samochodem sobie parkował, powiedzmy, na, na, na tej drodze. Jeżeli y, Twój pojazd zostanie y,
odholowany.
odholowany na parking, tak, no to za każdą dobę będziesz płacił dziewiętnaście złotych za rower lub motorower, dwadzieścia sześć złotych za dobę za motocykl, trzydzieści dziewięć złotych za samochód osobowy do trzech i pół tony i odpowiednio więcej em, za coraz to większy samochód, w tym też y, samochód ciężarowy. Te przepisy wchodzą w życie od pierwszego stycznia dwa tysiące szóstego roku. Są one ustalane przez Radę Powiatu w Łukowie. No i taki apel, żeby ludzie pamiętali o swoich pojazdach, prawda?
Apelujemy. Sprawdziłem, mój samochód nie został na ulicy, tak więc nie będę musiał zapłacić kary do e, powiatu. E, przechodzę do e, kolejnego tematu, e, smutnego oczywiście. E, w ostatnich e, odcinkach subiektywnego przeglądu mówiliśmy często o Orlętach e, Łuków, sobie żartowaliśmy, że kiedyś e, spadniemy na ostatnie miejsce i to już nie jest żart. Orlęta po porażce ze Stalą Kraśnik spadły na ostatnie miejsce w czwartej lidze, wyprzedza nas granica Dorohusk, taka miejscowość, pewnie mało kto z Was był w Dorohusku.
Byłem, byłem.
Ja też przyjeżdżałem. Dlaczego wspominam o tym Dorohusku? Gdyż w najbliższy weekend Orlęta grają z Dorohuskiem, które to wyprzedza nas o jeden punkt, tak więc mecz będzie mecz na szczycie, tak, tak, mecz na szczycie.
Mecz na szczycie, można powiedzieć.
Jest nam troszeczkę do śmiechu, ale w głębi duszy no troszeczkę smutno, gdyż nasza drużyna, no jakby nie było, chcąc nie chcąc identyfikujemy się z tym klubem, no odnosi cały czas porażki i w tym ostatnim meczu na dodatek jeszcze Stal Kraśnik grała bez dwóch zawodników, gdyż czerwone kartki w pięćdziesiątej piątej i siedemdziesiątej piątej ujrzeli zawodnicy gospodarzy i mimo to nie wygraliśmy. Tak więc Małe pocieszenie, że gorzej chyba być nie może, mhm. ale czy tutaj szukać radości? No, trzymamy kciuki za e, kolejny mecz. No już niech nadejdzie wreszcie ta przerwa zimowa i piłkarze się zregenerują, albo może nabiorą siły i, i będzie lepiej, musi być lepiej.
Będą grali lepiej na wiosnę. Było, Sebastian, troszeczkę smutku, ale teraz będzie coś zdecydowanie radośniejszego, przynajmniej tak z nazwy powinno być. jedenastego listopada zbliża się nieuchronnie, no i różnego rodzaju, tak, tak, święto radosne jak najbardziej i różnego rodzaju jednostki samorządowe, takie jak miasto, powiat, gminy, organizują stosowne uroczystości.
Święto radosne.
Te uroczystości są dyskusyjne, jakość tych uroczystości jest dyskusyjna, no bo ja uważam, że powinniśmy się cieszyć, a tej radości niekoniecznie mamy dużo jedenastego listopada. Na szczęście instytucje zmieniają troszeczkę podejście tutaj w Łukowie i na przykład do tych tradycyjnych obchodów typu wiązanki, typu msza, przemowy będziemy mieli coś ciekawszego. Mam tutaj na myśli projekcję filmów o tematyce patriotycznej w Kinie Łuków. Mam tutaj na myśli grę miejską, mam na myśli koncert pieśni patriotycznych. I taki koncert będzie zarówno w Łukowie i będzie y, też między innymi w Zarzeczu Łukowskim, gdzie podobne uroczystości organizuje Gmina Łuków. Także serdecznie zachęcamy do udziału w tych uroczystościach. No i chcemy, żeby wszyscy się cieszyli na jedenastego listopada.
Radujmy się, dokładnie tak. Mam teraz bardzo trudny artykuł, a w zasadzie wywiad z Rafałem Mysiakowskim, nowym przedstawicielem Dzielnego Taty, czyli takiego stowarzyszenia, takiego tworu, który walczy o prawa ojców. Pan Rafał twierdzi, że ojcowie są dyskryminowani, jeśli chodzi o przyznawanie opieki nad dziećmi. Wymienia tutaj różnego rodzaju przyczyny tego stanu rzeczy i między innymi twierdzi, że niesprawiedliwy jest sąd rodzinny, który zawsze idzie za matką. Oni to określają, że matka Polka
To przy sprawach rozwodowych nawet chyba, nie?
przy sprawach rozwodowych oczywiście.
Zawsze dziecko idzie pod opiekę matki.
Tak, no jest kultywowany ten, chciałby się powiedzieć, mit, obraz matki Polki, ale pan Rafał powołuje się na konstytucję i mówi, że nikt nie może być dyskryminowany w życiu politycznym i społecznym lub gospodarczym z jakiejkolwiek przyczyny i mówi, jak powinno być według niego. Chciałby, żeby opieka w przypadku właśnie tych sytuacji, o których Ty wspomniałeś, była naprzemienna, tak jak w krajach cywilizowanych, żeby był postawiony kres fałszywym opiniom kuratorów, sędziów i żeby nie było tej błędnej interpretacji sądowej.
No to tak odważnie ten pan tutaj sobie poczyna, mo- można tak powiedzieć.
Mhm. Jak najbardziej odważnie, no ale być może coś jest na rzeczy jak najbardziej, no bo jednak mówi się tak, że e,
Coś jest na rzeczy, nie? Mhm.
No facet też chciałby, kurczę, z tym dzieckiem pobyć, prawda? Jeżeli się rozwiedzie z kobietą, tak, a, a, a przecież no, dzieci cierpią na tym najbardziej i warto, żeby też może z, męż- z mężczyzną, z ojcem posiedziały, tak?
Mhm. Zgadza się. Właśnie w, w tym artykule ten temat jest poruszony, dlatego nie będziemy zdradzali e, całego. Dawno nie było takiego artykułu, takiego wywiadu, e, dość mimo wszystko odważnego, tak więc e, zachęcam, strona dziewiąta Wspólnoty.
W tym tygodniu natknąłem się jeszcze na kilka artykułów w Tygodniku Siedleckim. Wywiad z Tobą, gratuluję. E, Artykuł również dotyczący konfliktu sąsiedzkiego, który też jest ciekawy, ale jest bardzo trudnym e, tematem. Jeżeli ktoś czuje się na siłach, również zachęcam. Ja natomiast chciałbym przytoczyć artykuł z portalu Łuków dwadzieścia cztery poświęcony takiej inicjatywie, która się pojawiła ostatnio w naszym mieście, mianowicie dwudziestego dziewiątego lutego dwa tysiące szesnastego roku, w przeddzień Dnia Żołnierzy Wyklętych, ma odbyć się takie odsłonięcie tablicy poświęconej kapitanowi Stefanowi Lemieszkowi, pseudonim Alf, który to był komendantem tak zwanej, może nie, nie tak zwanej, ale organizacji pod tytułem Wolność i Niepodległość obwodu Łuków. Tablica ma zostać odsłonięta na budynku byłej katowni U B przy dzisiejszej ulicy jedenastego listopada, no ale na razie organizatorzy są na etapie kontaktowania się z prywatnym właścicielem tegoż budynku, dopinaniem różnych szczegółów organizacyjnych, finansowych, wszystko jest do przeczytania na Facebooku. Ciekawe tylko, jak będzie się kształtowała współpraca z organizatorami Dnia Żołnierzy Wyklętych, który to będzie dzień później, pierwszego marca. Zobaczymy, jeszcze mamy troszeczkę czasu.
Może panowie nie będą się wy-, wyklinać.
Kłócić, wyklinać.
Ja na koniec mam w zasadzie nie tyle artykuł, co krótkie ogłoszenie. Będzie kasa na dworcu P K P. Dużo mówiliśmy o tym temacie, ludzie wręcz protestowali na różnego rodzaju portalach społecznościowych i P K P Intercity do końca roku na Łukowskim Dworcu ma uruchomić w sumie kasę, no bo miejscówki na kasę już są.
Mhm. Mhm.
Tak więc czekamy, zobaczymy, czy mieszkańcy będą rzeczywiście mogli kupić fizycznie bileciki. No i w sumie tym, jakby nie było chyba optymistycznym akcentem, zakończymy dzisiejszy przegląd i do zobaczenia za tydzień.
Do zobaczenia.